Chłop imieniem Branek mieszkał spokojnie przy polach Zielonodoli, niedaleko Dębogrodu. Tam, pośród malowniczych krajobrazów, prowadził swoje życie, poświęcając się uprawie różnorodnych warzyw na swoim skrawku ziemi. Przy jego chatce mieścił się kurnik, a mieszkające w nim ptaki były jego oczkiem w głowie. Pewnego wieczora na niebie zebrały się ciemne, burzowe chmury. Spadł deszcz, a wiatr zaczął gwizdać złowieszczo przez pola.
Burza psia krew. Rzodkiewki mi zaleje. Niedobrze. Zaraz. A co to?
Branek zobaczył, że jedna z kur nie schowała się w kurniku i biega swobodnie po podwórku. Zaniepokojony pospiesznie wyszedł, by zagonić ją do bezpiecznego schronienia. Lecz kiedy próbował to zrobić, zwierzę biegało chaotycznie we wszystkie strony i złośliwie unikało gospodarza. Można było odnieść wrażenie, że kura świetnie się przy tym bawi. Trwało to chwilę i nagle, jak nie pierdolło, błysk, huk, trzask, gdakanie. Chłopa oślepiło, kurę zmiotło z planszy, a nad gospodarstwem zawisła jaśniejąca łuna. Branek z trudem wstał, mrużąc oczy. Patrzy, a jego kura leży trafiona piorunem. Zszokowany podbiega, obawiając się najgorszego, ale o dziwo kura była cała. Co prawda leżała na wznak z otwartym dziobem, ale wyglądało na to, że żyje. Branek odetchnął z ulgą i biorąc kurę pod pachę, odstawił ją do kurnika, a sam wrócił do chaty. Nad ranem po groźnym incydencie Branek postanowił sprawdzić, jak miewa się pechowa kura. Wyszedł na zewnątrz, biorąc wdech świeżego powietrza i ruszył w stronę kurnika. Otworzył drzwi i zobaczył, jak kura leży w swoim gniazdku. Jednak coś było nie tak. Kura patrzyła na niego świdrującym wzrokiem. Jej oczy miały nienaturalnie czerwono-krwisty kolor i nie było w nich widać błogiej głupkowatości, jak u innych kur. Branek, mając na sobie spojrzenie ptaka, poczuł przeszywający chłód, a jego nogi samowolnie zaczęły się pod nim uginać. Oprócz tego Branek zauważył, że skrzydła zwierzęcia stały się nienaturalnie wielkie i sama postura ptaka uległa zmianie. A na domiar złego wydawała ona z siebie dziwne dźwięki. Kura nagle stanęła. Spojrzała w dal i wrzeszcząc pobiegła przed siebie, wybiegając z kurnika. Po chwili skoczyła i wzbiła się w powietrze, machając skrzydłami. Branek tylko patrzył, niedowierzając, a kura wznosiła się coraz wyżej i wyżej, aż całkowicie zniknęła z pola widzenia. Branek stał jeszcze chwilę, próbując zrozumieć, co się właściwie stało, gdy kątem oka zauważył, że w gnieździe dziwnej kury coś błyszczy. Było to jajko. Lecz nie takie zwyczajne. Mieniło się kolorami i zdawało się pulsować. Było jedyną rzeczą, która została po dziwnej kurze.